To jest dobra nowina z Biblii. Słuchajcie teraz. Wielkie rzeczy nadchodzą. Przyniosą nam pokój. Te obietnice są wiarygodne. Wszystkie są prawdziwe. Możecie sami się przekonać, jak nigdy dotąd. Czytajcie Biblię. Ona jest naprawdę prawdą.
Pieśń mówi o rytmie, o bicie, ale co to oznacza?
Chodzi o czas, a kiedy wybija godzina, to najwyższa pora, by słuchać. Pytamy, jakie przesłanie nas dzisiaj przyciąga?
Dobra nowina chce nas przyciągnąć, tylko ten, kto pozwoli się przyciągnąć, kto naprawdę tego pragnie, zrozumie, dlaczego to przesłanie jest tak dobre, tak fundamentalnie dobre.
Ona jest stara, a zarazem nowa. Od prawie 2000 lat wszystko jest zapisane w Biblii. Dzisiaj zrozumienie staje się coraz jaśniejsze, lepsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wiele spraw ukazuje się dziś w coraz jaśniejszym świetle. Zrozumienie biblijnych stwierdzeń nigdy nie było tak wyraźne jak teraz.
Ten, który ją napisał, jest absolutnie wierny.
To jest sedno. Autorem jest wszechmocny Bóg, który nie kłamie. To fakt, który znajdujemy w liście do Tytusa. Rozdział 1, werset 2. Jego obietnice są godne zaufania.
Czym jest dobra nowina w świętej księdze? To opowieść o tym, jak wkrótce zmieni się nasz świat.
Dzisiaj wszystko kręci się wokół pieniędzy, władzy i bogactwa. Dobra nowina mówi nam: wkrótce wszystko będzie kręcić się wokół miłości. Miłości bliźniego. Chodzi o to, by wszystkim ludziom działo się dobrze, niezależnie od pochodzenia, koloru skóry czy języka.
Ziemia stanie się zgodnie z planem rajem, ogrodem jak Eden, prawdziwym klejnotem wśród planet. Dzisiaj Ziemia nie jest klejnotem.
Człowiek niszczy stworzenie, niezliczone ofiary wojen mówią same za siebie. Jehowa mówi, nie stworzył ziemi na próżno, chce, aby była zamieszkana, obiecuje nam to w księdze Izajasza 45, werset 18. On chce dla nas raju na ziemi.
Spokojem, radością i prawdziwym szczęściem dla każdego obietnice są wiarygodne. Wszystkie są prawdziwe. Możecie sami się przekonać, jak nigdy dotąd.
Jehowa to Jego imię. On jest szczęśliwym Bogiem. Stworzył człowieka na swój obraz. Pragnie naszego szczęścia, dotrzymuje swej obietnicy całą swą wszechmocną mocą.
Jego wszechmoc opiera się na fakcie, że jako Stwórca ustanowił wszystkie prawa natury. Wszystkie, które znamy i wszystkie, których nie znamy. On ma nad nimi władzę.
Można ufać tylko temu, co naprawdę dobrze się zna. Miliony już nauczyły się tego z księgi. To zrozumiałe. Kto nie zna Biblii, nie może w nią wierzyć, ani jej ufać. Tylko ten, kto sam sprawdza, naprawdę wie, o co chodzi. Miliony ludzi zapoznały się z Biblią, dlatego są gotowi naśladować przykład Jezusa i oddawać cześć tak, jak życzy sobie tego Jego Ojciec.
Posłuchaj, co już wkrótce wydarzy się na ziemi. Cierpienie i smutek zostaną na zawsze wymazane. Król Królów zadba o wielkie zmiany na naszej planecie. Biblia mówi o tym wyraźnie.
Zjednoczeni wszyscy wielbią jedynego prawdziwego Boga. Król królów kroczy na przedzie. Nasz wzór, obraz ja.
Jezus, powołany na Mesjasza, mówi nam, kto mnie zobaczył, zobaczył i Ojca.
Ewangelia Jana 14, werset 9. Już dzisiaj, jeśli chcemy. Jezus charakteryzuje się miłością. Miłości nie można nakazać. Nie można jej zarządzić dekretem. Miłość można tylko dawać, niesioną przez wolną wolę i miłość bliźniego, połączoną z odpowiednią miarą pokory.
Życie wieczne w świecie rządzonym przez pieniądze i przemoc nie ma sensu.
Chciwość nie zna granic.
Życie wieczne może funkcjonować tylko z miłością, miłością do Boga i bliźniego. To jest dobra nowina z Biblii.
Słuchajcie teraz,
Wielkie rzeczy nadchodzą.
przyniosą nam pokój.
Te obietnice są wiarygodne. Wszystkie są prawdziwe. Możecie sami się przekonać.
I że możecie sami się przekonać, jak nigdy dotąd.
Czytajcie Biblię. Ona jest naprawdę prawdą. Bóg jest miłością. Teraz miłość panuje w każdym kraju. Prawdziwa miłość między ludźmi. Ręka w rękę, nigdy więcej wojny. Ani jednej więcej. Żadnych konfliktów i żadnych gwiezdnych wojen.
Wszechmocny, który nie jest częścią naszego wszechświata, nie pozwoli już na żadną wojnę.
Miłość do stworzenia. Oddajcie teraz naturze wielki szacunek. Całe zniszczenie zostało wymazane. Idealnie. Wszystkie szkody zostały naprawione. Relacja między człowiekiem a naturą zostanie przywrócona tak, jak było to zamierzone od początku. Jednym z powodów nieingerencji Boga do dnia dzisiejszego jest przedstawienie dowodu przed stworzeniem. Dokąd prowadzi bezbożność, wymieranie gatunków, zmiany klimatu, niezliczone ofiary wojen. Dowód jest prawie ukończony. Wiele form rządów zostało dopuszczonych, a księgi historii są ich pełne. Całkowicie bezpłatna zdrowa żywność. On przygotował ją dla nas, każdy ma swój dom. On należy do niego. Zupełnie sam, bez czynszu, bez dzierżawy. Tak będzie już na zawsze. Obiecuje to jedyny prawdziwy Bóg w księdze Izajasza 65. Nie będzie już głodu ani braku żywności. Nie będziesz szukać mieszkania do wynajęcia, bo każdy będzie miał własny dom.
Wolni od starości, chorób i śmierci. Z radością witamy zmartwychwstałych, będziemy na to gotowi. Najlepsza edukacja, bezpłatna dzień po dniu.
Jezus pokazał, że usunie choroby. Ludzie stworzeni na obraz Boga nie chorują. Żyją wiecznie. Dopiero gdy zapanuje miłość, nastąpi zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Dlatego wiąże się to z wszechstronnym nauczaniem dla wszystkich, które ma na celu prowadzenie każdego ku miłości bliźniego i naukę właściwego obchodzenia się ze stworzeniem. Sam Bóg zamieszka z nami. Dokładnie tak, jak szóstego dnia wszystkie łzy zostaną osuszone, a wszystkie oczy będą czyste. Dzielimy z Nim Jego odpoczynek sabatowy. Dokładnie tak będzie!
To prawda, wtedy ziemia znów będzie miejscem radości dla Stwórcy wszystkich rzeczy, prawdziwym klejnotem we wszechświecie.
To jest dobra nowina z Biblii. Słuchajcie teraz. Wielkie rzeczy nadchodzą, przyniosą nam pokój. Te obietnice są wiarygodne, wszystkie są prawdziwe. Możecie sami się przekonać, jak nigdy dotąd. Czy to prawda? Przekonaj się sam! Czytaj Biblię! Ona jest naprawdę prawdą.
Nasza ziemia, nasz dom, nasza błękitna planeta. Klejnot we wszechświecie, który nigdy nie zginie. Odpoczynek Boga trwa do dziś, kiedy odpoczynek sabatowy Boga dobiegnie końca, rozpocznie się nowy tydzień.
Wszechmocny nie ma początku ani końca. Będziemy mogli być świadkami tego, co stworzy na nowo. Z Jego mądrością, która jest dla nas nieosiągalna.
Wtedy raduje się cała mądrość w niebie i na ziemi. Nowy klejnot.
Raj.
To jest ta wartość. Czytaj księgę, znajdź prawdę. Dobra nowina, na pewno.
Jeśli to zbyt trudne, módl się o pomoc. Czytaj księgę, znajdź prawdę. Prawda Wszechmocnego!